Hejka, nazywam się Lila Małek, a dzisiaj Wam pokażę aktualizację nowej gry Zgadnij kto to. Tutaj przerobiliśmy w takie znaczki i też takie w nową grę, bo nie chcemy marnować pieniędzy, więc nie zrobiliśmy, bo patrzcie na tym, nie ma taki na przykład jak tu, bo to są inne o wiele. Bo my zrobiliśmy, wydrukowaliśmy, pocięliśmy gilotyną. Tutaj mamy takie obrazki. Tam jest tutaj też takie już wycięte. A tutaj z tego możemy zrobić bransoletki. A z tego e, mamy już nową grę. Tutaj nawet już zrobiliśmy niektóre. Tutaj na przykład e, jest Kapitan Ameryki. Tutaj jest Batman. Tutaj jest She-Hulk. Lajkujcie i subujcie.